Dzień dobry Państwu. Tutaj Piotr Kaim w inauguracyjnym wideo na kanale Tupot Szachowego Bluesa. Jak sama nazwa wskazuje, będzie tu mowa o szachach z odrobiną bluesa. Jak dobrze pójdzie, dodamy też trochę rock'n'rolla. Ponieważ to jest moje pierwsze wideo, więc powiem dwa słowa o sobie. Może najpierw mała anegdota historyczna. Przed bitwą pod piramidami Napoleon Bonaparte, stojąc przed szeregami swojej armii, powiedział rzecz następującą. Żołnierze, czterdzieści wieków patrzy na was. Te czterdzieści wieków to rzecz jasna wspomniane piramidy. Otóż, drodzy widzowie, na was również patrzy czterdzieści. Może nie wieków, ale lat. Patrzy na was czterdzieści lat doświadczeń szachisty, który dochrapał się tytułu mistrza krajowego. Patrzy na was również dziesięć lat pracy instruktora szachowego. W tej ostatniej roli mam do czynienia z najprzeróżniejszymi uczniami. Po pierwsze, pracuję z młodymi szachistami, którzy chcą osiągać i osiągają sukcesy w szachach turniejowych. Pracuję również z dziećmi, które uczą się szachów w szkołach, a poza tym mam do czynienia z najprzeróżniejszymi innymi osobami, które chcą grać w szachy po amatorsku dla przyjemności. Filmy zamieszczane na tym kanale będą kierowane przede wszystkim do tej ostatniej grupy, a więc do osób, które chcą grać w szachy dla przyjemności. Nie odżegnuję się przy tym od pomysłu zamieszczania materiałów z zaawansowaną wiedzą szachową, ale clue moich pogadanek to będą porady dla szachistów amatorów oraz dla osób, które rozpoczynają swoją przygodę z tą fantastyczną grą. No to co? Możemy zaczynać. Jeżeli przygotowana kawa, ewentualnie kola z popcornem, jak mówiono w dawnych czasach, każdemu wedle potrzeb, no to odliczamy. trzy, cztery i, i, i jedziemy.
A zatem przechodzimy do spraw śmiertelnie poważnych. Pierwszą z nich jest spostrzeżenie, że szachy są grą wojenną, bo chodzi w niej o to, że Mamy w niej armię, a zadaniem tej armii jest rozbicie wojsk przeciwnika, a następnie schwytanie ich głównodowodzącego, czyli króla. W języku szachowym nazywa się to zamatowaniem króla bądź daniem mata. Ten wojenny czy też wojskowy aspekt szachów jest szczególnie widoczny w początkowej fazie partii, która fachowo nazywa się debiutem. W fazie tej staramy się zrealizować dwa zasadnicze cele. Po pierwsze, chcemy wyprowadzić jak najszybciej wszystkie figury, czyli mówiąc innymi słowy, wyprowadzić żołnierzy z koszar. Po drugie, staramy się opanować środek pola. Środek pola, czyli innymi słowy centrum szachownicy, a więc te cztery pola, które tutaj zaznaczyłem na czerwono. No bo wiadomo, jeżeli uda nam się wygrać bitwę w środku pola, to możemy podzielić wojska przeciwnika na dwie niewspółpracujące ze sobą części, a te dwie niewspółpracujące ze sobą części w oczywisty sposób będą słabsze niż jedna połączona armia. Za chwilę będę ilustrował tę strategię debiutową, o której wspomniałem. Tym niemniej wcześniej muszę poczynić kilka uwag porządkujących i terminologicznych. Po pierwsze, kiedy mowa o rozwoju figur i w ogóle o figurach, to nie mówimy tutaj o pionkach, a więc o tych kolegach, którzy stoją na drugiej linii w początkowej pozycji. Jakkolwiek dziwnie by to nie brzmiało, pionki nie są figurami w sensie ścisłym. Ponadto ruchy pionkami w sensie ścisłym nie są ruchami rozwojowymi. Owszem, te ruchy pionkami bardzo często są wręcz konieczne, żeby wyprowadzić figury. Na przykład bardzo często otwarcie. W pierwszym ruchu pionkiem królewskim o dwa pola do przodu. To posunięcie umożliwia rozwinięcie gońca i umożliwia też rozwinięcie hetmana. Niemniej jednak samo w sobie ruchem rozwojowym nie jest. Kiedy mowa o figurach i o rozwijaniu figur, mamy na myśli wyłącznie tych kolegów, którzy w początkowej pozycji stoją na pierwszej linii, a więc hetman, goniec, drugi goniec, skoczek, drugi skoczek, wieża i druga wieża.
Zauważyliście zapewne, że nie zaznaczyłem tutaj króla, ani nie wymieniłem go w tej wyliczence. Zrobiłem tak z rozmysłem. Król jest figurą, aczkolwiek jest figurą bardzo specyficzną, wymagającą szczególnego podejścia. W początkowej fazie partii polega ono na tym, że nie pakujemy tego króla do walki. Byłaby to wręcz strategia samobójcza. Albowiem nasz król w takim przypadku znalazłby się w polu rażenia wrogich figur, czego zdecydowanie nie chcemy. Był taki precedens, znany chyba wszystkim w Polsce. Król Władysław Jagiełło podczas bitwy pod Grunwaldem dowodził wojskami polsko-litewskimi z bezpiecznego miejsca na wzgórzu. Jak wiadomo, wygrał tę bitwę. Jego oponent, wielki mistrz krzyżacki, postępował dokładnie odwrotnie. Wpakował się w sam środek kotłowaniny i marnie skończył. W związku z tym nie róbcie tego, postępujcie zgodnie z pozytywnym wzorcem Władysława Jagiełły. Nie trzeba iść tak daleko, żeby szukać wzgórza dla naszego króla. Zresztą tego typu wysiłki byłyby zupełnie jałowe, dlatego że szachownica jest płaska. Tym niemniej w początkowej fazie partii warto dla tego króla znaleźć bezpieczne miejsce. Ok, to były takie ogólnikowe gadki szmatki, a teraz ugryziemy kawałek konkretu. Będę pokazywał strategię debiutową od strony białych, przy założeniu, że czarne grają średnio, by nie powiedzieć beznadziejnie, i pozwalają na, nam na realizację wszystkich celów, jakie chcemy osiągnąć w początkowej fazie partii. Zaczynamy pionkiem królewskim o dwa pola, ruch E dwa E cztery. Jest to najczęściej stosowane otwarcie i zdecydowanie go polecam wszystkim szachistom, którzy rozpoczynają swoją przygodę z tą grą. Dlaczego ono jest dobre? Po pierwsze, i była już o tym mowa, że sprzyja rozwojowi figur, a więc umożliwia w przyszłości rozwinięcie gońca na tej diagonali oraz rozwinięcie hetmana na tej drugiej. Poza tym była już o tym mowa, że obok rozwijania figur warto też podjąć walkę o centralne pola szachownicy. I ten ruch pionka królewskiego także ten cel realizuje. Sam pionek stoi bardzo ładnie w samym centrum szachownicy, czyli na polu centralnym, a na dokładkę bierze pod kontrolę, czy też atakuje inne pole centralne. W dalszych krokach ja nie będę Chyba że będzie to konieczne do zilustrowania jakiejś myśli, to nie będę wykonywał posunięć od strony czarnych. Jeżeli czarne stoją w miejscu, czy nie przeciwdziałają naszym dalszym zamiarom, to w kolejnym kroku idziemy drugim centralnym pionkiem o dwa pola. W efekcie można powiedzieć, że zrealizowaliśmy już jeden z celów strategii debiutowej, a więc osiągnęliśmy przewagę w centrum. Te dwa pionki stoją na polach centralnych i obydwa biorą pod kontrolę inne dwa pola centralne. Trzeba przy tym podkreślić, że jeśli chodzi o walkę o centrum w początkowej fazie partii, właśnie pionki nadają się do tego najlepiej. Z prostego powodu, bo są najsłabsze. Paradoksalnie, ponieważ są najsłabsze, to stoją najbardziej stabilnie. Można to zilustrować takim oto przykładem. Jeżeli w jakimś momencie czarne rozwiną swojego skoczka w ten sposób, ten skoczek zaatakuje naszego centralnego pionka D cztery, to pionek ten w żadnym razie nie musi uciekać. Wystarczy, że jest przez coś broniony. W tym przypadku jest on broniony przez hetmana. Możemy zatem wykonać rozwojowe posunięcie skoczkiem bez obaw, że przeciwnik nam tego pionka zbije. To oznacza, że ten pionek przetrwa na swojej pozycji. A jeżeli przeciwnik tego pionka zbije, to będziemy się jedynie cieszyć. Co prawda może utraciliśmy piękne pionowe centrum, ale zyskaliśmy coś cenniejszego, mianowicie przewagę materialną, przewagę skoczka nad pionkiem.
Nie boimy się, że przeciwnik zbije nam swoją figurą naszego centralnego pionka, który jest broniony. Skoro się nie boimy, to cofamy. Teraz wyobraźmy sobie, co by było, gdyby zamiast pionka na tym centralnym podświetlonym polu stał nasz hetman. Też moglibyśmy twierdzić, że opanowaliśmy dwa centralne punkty za pomocą naszych bierek. Jeden był opanowany hetmanem, drugi pionkiem. Tym niemniej, opanowanie tego podświetlonego pola, przy założeniu, że stałby tam nasz hetman, byłoby wyjątkowo nietrwałe, dlatego że ten sam ruch skoczkiem prowadziłby do ataku na hetmana i nie moglibyśmy utrzymać centralnego punktu, po prostu dodatkowo go wzmacniając, czyli broniąc tego hetmana jakąś inną figurą. W takim przypadku przeciwnik z radością zabiłby tego hetmana, oddając nam tylko skoczka. Tym sposobem dostałby kompletnie wygraną pozycję.
Wniosek z tego całego wywodu jest taki, że kiedy w debiucie próbujemy opanować centrum szachownicy, to zabieramy się do tego za pomocą pionków, dlatego że pionki są najsłabsze i nie żal nam się z nimi rozstawać, jeżeli w zamian otrzymujemy figury przeciwnika. A zatem w tym przykładzie zabrałem się do kwestii centrum w sposób prawidłowy, stawiając na centralnych polach pionki. Co robimy dalej? Dalej przydałoby się wyprowadzić jakieś figury. Możemy zacząć od hetmańskiego skoczka, następnie możemy wyprowadzić skoczka królewskiego. Bardzo ważne jest to, żeby każdy nowy ruch oznaczał wprowadzenie do gry nowej figury. Nie warto łazić tą samą figurą po kilka razy w początkowej fazie partii, dlatego że przeciwnik też stara się zmobilizować swoje figury i ważne, żebyśmy ten wyścig wygrali. Żebyśmy zmobilizowali wszystkie figury, zanim to samo zrobi przeciwnik. W dalszej kolejności można się zająć gońcami. Na przykład wyprowadzając królewskiego gońca tutaj na pole D trzy. Potem możemy wyprowadzić kolejnego gońca. Ten goniec może równie dobrze stanąć tutaj. To jest kwestia gustu. I w dalszej kolejności trzeba zdecydować, co robimy z królem. Jak już wcześniej powiedziałem, król powinien być umieszczany w bezpiecznym miejscu. I są dwa rozwiązania prowadzące do realizacji tego celu. Pierwszym jest roszada krótka, a drugim roszada długa. Jeżeli wcześniej wyprowadzimy jeszcze hetmana, to możemy wybrać, w którą stronę chcemy roszować. Bardzo często jest to kwestia gustu, przy czym roszada długa zapowiada bardziej agresywne zamiary, ale z drugiej strony często wiąże się też z większym ryzykiem. Dlatego częściej szachiści robią roszadę krótką. Czyli zrobimy tutaj roszadę krótką i dochodzimy do sytuacji, w której nasze wieże na siebie patrzą. Jest to bardzo ważny moment. Wtedy, kiedy wieże na siebie patrzą, możemy powiedzieć, że nasze figury są zmobilizowane i zakończyliśmy debiutową fazę partii. W dalszej kolejności te wieże mogą być, i jest to bardzo wskazane, wyprowadzone na centralne linie, przy czym nie należy się tutaj martwić, że póki co te wieże są zasłonięte przez nasze figury i pionki.
Proszę się tym nie martwić. W przyszłości, jak nasze pionki będą maszerować, bądź też będą wymieniane za centralne pionki przeciwnika, to na pewno któraś z tych wież znajdzie sobie pole do popisu. Obrazek, który widzimy teraz na szachownicy, warto przechować w głowie w formie fotografii. Ucieleśnia on ideał prawidłowego rozwoju od strony białych. Oczywiście pewne elementy tego obrazka można modyfikować. Na przykład zamiast roszady krótkiej można robić roszadę długą. Można też modyfikować sposób rozwijania gońców. W wielu przypadkach jest tak, że lepiej czarnopolowego gońca wyprowadzić trochę dalej, ewentualnie trochę bliżej. Może się też zdarzyć, że właściwe będzie rozwinięcie obu gońców w ten sposób. Jednakże trzeba pamiętać o sprawie zasadniczej. Do czego dążymy? Dążymy do tego, żeby nasze pionki zajęły centralne pozycje i w związku z tym kontrolowały dalsze centralne pola i żebyśmy zmobilizowali jak najszybciej wszystkie figury. W tym momencie wszystkie figury białych są w grze i możemy zabierać się do atakowania pozycji przeciwnika. I to jest istotna sprawa. Lepiej atakować pozycję przeciwnika, kiedy mamy wyprowadzone wszystkie figury, bo kiedy zabieramy się do ataku tylko jedną figurą bądź dwoma, to z reguły nie ma to wielkiego sensu, albowiem przeciwnik łatwo się obroni. Trzeba też pamiętać o tym, że w prawdziwym życiu ideałów nie ma, a przynajmniej zdarzają się bardzo rzadko. Także w szachach. W związku z tym tylko bardzo rzadko będziemy w stanie ustawić taką pozycję, jaka teraz jest na szachownicy. Z bardzo prostego powodu. Przeciwnik też wykonuje ruchy i będzie nam przeszkadzał. Tym niemniej, niezależnie od tego, że przeciwnik może nam przeszkadzać, tę idealną pozycję warto mieć w głowie, albowiem nawet jeżeli ktoś nam przeszkadza, to możemy dzięki temu wiedzieć, czego chcemy i do czego zmierzamy. A co się dzieje, kiedy przeciwnik nam przeszkadza? Zaraz pokażę. Tutaj cofniemy do pozycji początkowej i zajmiemy się tym, co się dzieje, jak przeciwnik przeszkadza.
A zatem otwieramy pionkiem królewskim o dwa pola, a przeciwnik zdaje sobie sprawę, że jeżeli zagra coś mało energicznego, to my pójdziemy pionkiem hetmańskim o dwa pola i zdobędziemy dużą przewagę w centrum. W związku z tym sypie piasek w tryby. Gra ruch następujący. Bardzo to również polecam od strony czarnych. Symetryczna, solidna odpowiedź, spotykana na każdym poziomie, a szczególnie wskazana graczom, którzy rozpoczynają przygodę z szachami.
Co teraz możemy zrobić? Jeżeli zabierzemy się do zdobywania centrum w sposób cokolwiek prostolinijny, to przeciwnik po prostu zbije nam pionka. My, jeżeli odbijemy hetmanem, to nastąpi sytuacja, o której już mówiłem. Teoretycznie zdobyliśmy chwilową przewagę w centrum, bo jedno pole centralne jest zajęte pionkiem, a drugie hetmanem, ale ta przewaga będzie mocno nietrwała, dlatego że przeciwnik może wyskoczyć skoczkiem, zaatakować tego hetmana i hetman z centralnej pozycji będzie musiał uciekać. W związku z tym zabierzmy się do tego troszeczkę mądrzej. W pierwszej kolejności możemy wyprowadzić skoczka. Jest to bardzo logiczny ruch, dlatego że po pierwsze wyprowadza figurę, a to już jest korzyść. Po drugie wyprowadza ją bardzo sensownie, dlatego że ta figura atakuje centralnego pionka przeciwnika. Przeciwnik prawdopodobnie będzie chciał tego pionka obronić i wyskoczy swoim skoczkiem. Teraz nie możemy tego pionka bić, dlatego że przeciwnik zbiłby nam skoczka. W związku z tym możemy wyprowadzić kolejną figurę. Jeżeli przeciwnik odpowie tym samym, to zwróćmy uwagę, że przynajmniej chwilowo ma całkiem niezły, niezłą kontrolę nad tym e, zaznaczonym polem. W szczególności, jeżeli byśmy natychmiast chcieli ruszyć tutaj pionkiem, przeciwnik by nam prawdopodobnie zbił i jeżeli byśmy próbowali zbić jego pionka, to nie byłoby to najlepsze, dlatego że przeciwnik zbiłby nam skoczka, stracilibyśmy figurę, a gdybyśmy chcieli dalej się awanturować i zbić przeciwnikowi gońca, to wyszlibyśmy na tym jeszcze gorzej, bo stracilibyśmy hetmana. A więc wycofujemy się z tej mało udanej koncepcji i wracamy do momentu, w którym wysunęliśmy swojego hetmańskiego pionka o dwa pola. Zamiast robić to od razu, tym oto ruchem, możemy temu pionkowi przygotować podpórkę, idąc o jedno pole pionkiem sąsiednim. Jeżeli teraz przeciwnik wykona jakiś normalny ruch, to jest ruch całkiem sensowny, dlatego że przygotowuje e, możliwość wyprowadzenia gońca białopolowego w przyszłości, no to teraz możemy zagrać pionkiem hetmańskim o dwa pola. Jeżeli przeciwnik tego pionka bije, my możemy go odbić pionkiem i jak łatwo się przekonać, jeżeli próbuje nam tego pionka jeszcze raz bić figurą, to za chwilę zostanie bez figury w zamian za pionka, czyli będziemy podskakiwać z radości. Jednocześnie ten centralny pionek Atakuje gońca. W związku z tym warto byłoby z tym gońcem coś zrobić i prawdopodobnie przeciwnik tym gońcem odejdzie. Patrzymy teraz na szachownicę i co widzimy? Mimo że przeciwnik grał całkiem nieźle, trochę nam przeszkadzał, to jednak osiągnęliśmy całkiem sporo na drodze do tego ideału, który przechowujemy w głowie w formie obrazka. Zbudowaliśmy ładne centrum pionkowe, wyprowadziliśmy dwie figury. Brakuje nam wyprowadzenia pozostałych figur i zrobienia roszady. Teraz jest nasz ruch, możemy wyprowadzić kolejnego skoczka. W dalszym kroku możemy zrobić roszadę, potem rozwinąć kolejnego gońca, wyprowadzić hetmana, wieże mogą pójść na centralne linie i jesteśmy gotowi do tego, żeby atakować pozycję przeciwnika, czy to w centrum szachownicy, czy gdzieś indziej, w zależności od tego, jakie będą możliwości. Ktoś może powiedzieć, wszystko pięknie, ale kolego, pokazywałeś tę swoją strategię debiutową wyłącznie od strony białych. A co mają robić czarne? To zaraz zobaczymy, co mają robić czarne, tylko wrócimy do pozycji wyjściowej. Pozycja początkowa przywrócona, więc jedziemy dalej. Czarne mogą robić dokładnie to samo, co białe, aczkolwiek trzeba jasno powiedzieć, że zawsze mają trochę pod górkę, bo są jeden ruch do tyłu. W związku z tym, jeżeli białe rozpoczną, tak jak polecam to białym, czyli pionkiem królewskim, no to czarne nie będą mogły tak łatwo jak białe grać na osiągnięcie przewagi w centrum szachownicy. Chociaż jeżeli czarne wiedzą, o co chodzi, a ich przeciwnik nie wie, to mimo wszystko będzie to możliwe. Mogą na przykład zagrać tak i w przypadku mało energicznej gry przeciwnika zdobyć przewagę w centrum za pomocą takiej oto podpórki. Wcześniej być może wyprowadzając skoczka, może jeszcze jakąś inną figurę. Jeżeli zapamiętacie tę ideę podpórki tutaj, która służy osiągnięciu przewagi w centrum ruchem pionkiem hetmańskim, to duża szansa, że będziecie to mogli zastosować i rzeczywiście tę przewagę w centrum osiągniecie. Poza tym wśród początkujących i amatorów bardzo często zdarza się, że gracz grający białymi, który właśnie gra z nami, nie ma zielonego pojęcia o strategii debiutowej i otwiera partię w taki oto sposób. A więc idzie na początku pionkiem bandowym bądź jakiś, jakimś innym pionkiem na skrzydle. Z reguły są to bardzo słabe otwarcia.
Tutaj w tym filmiku nie będę się koncentrował, czy nie będę poświęcał im czasu, ale zostawię to na inną okazję, bo jest to całkiem istotne, żeby wytłumaczyć, dlaczego tego typu otwarcia są kiepskie. Tutaj można uciąć na tym, że jeżeli białe grają w taki sposób, to grając czarnymi możemy wprost stosować strategię, którą przedstawiałem od strony białych. A więc śmigamy jednym pionkiem centralnym, drugim, wyprowadzamy figury na ładne pozycje, robimy roszadę, wyprowadzamy hetmana, wieżę na centralne linie i zmierzamy do tego obrazka, który był już tutaj przedstawiany od drugiej strony, czyli od strony białych. Chciałbym jeszcze poczynić jedną taką generalną uwagę na zakończenie. Być może niektóre fragmenty tego opowiadania mogły sugerować, że prawidłowa gra polega na tym, że najpierw budujemy przewagę w centrum, a potem rozwijamy figury. Tutaj malutkie uściślenie. Nie ma tego rodzaju obowiązkowej kolejności. W praktyce regułą jest, że oba te cele próbujemy osiągać równolegle, czyli trzymamy rękę na pulsie na obu frontach. Staramy się zarówno działać tak, żeby opanować centrum, jak i tak, żeby jak najszybciej wyprowadzić wszystkie figury. Najserdeczniejsze podziękowania za obejrzenie tego filmiku. Mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się przy następnym. A po tym następnym będzie kolejny, jeszcze jeden, jeszcze jeden i jeszcze jeden. I tym sposobem tupot szachowego bluesa nie zamilknie nigdy. A tymczasem wszystkiego najlepszego i do zobaczenia.